Steve Jobs miał bardzo dobrą intuicję i zawsze widział, jakie są trendy i okazje na rynku. A sam często mówił, że lubi się kierować słowami Wayne'a Gretzkiego, czyli hokeisty, który powiedział, że należy jechać tam, gdzie krążek zmierza, a nie tam, gdzie aktualnie jest. I Steve Jobs miał do tego super intuicję. On widział, jakie są trendy, widział, które branże będą się rozwijać, a które mogą bardzo zyskać na tym, że pojawiają się telefony. I potrafił w ten sposób robić iTunesa i zmienić system zarabiania na piosenkach, zmienił sposób robienia prenumerat do gazet i ogromną liczbę kwestii, które dzięki temu, że rozumiał, jak działa rynek, zauważał okazję i pierwszy dawał rozwiązania. Dlatego wszyscy, co szybciej dostrzegą trendy, tak samo jak zrobił Steve Jobs, który zobaczył, że telefony będą miały więcej funkcji niż tylko dzwonienie. Dlatego stwierdził, że pierwszy chce dać im te funkcje i zmienić świat, ponieważ widział możliwości, że internet, aparaty, iPody w telefonach spowodują, że będą one zyskiwały na znaczeniu. I jak zobaczył ten trend, poszedł tam pierwszy i dlatego wyprzedził takich gigantów jak Nokia, która się upierała, że klawiatura i ich system operacyjny jest najlepszy i stwierdzili, że nikt nie będzie chciał mieć innych telefonów, bo każdy kocha Nokię. Okazało się, że Jobs miał rację i dzisiaj wszyscy mają telefony według jego wizji. Steve Jobs miał talent do dostrzegania talentów u innych i nakłaniania ich do tego, aby go wykorzystali. Super przykładem jest tutaj Jony Ive. Jony Ive, który stał się legendą designu, który w momencie, gdy Steve Jobs objął stery w Apple, był sfrustrowanym projektantem, który chciał rzucić pracę. To Jobs włapał u niego talent i nakłonił go do tego, że zaprojektował najlepsze produkty, takie jak Macintosha, iPoda, iPada czy iPhone'a. I dzięki temu on optymalizował proces produkcyjny, sposób działania, a nawet ilość rzeczy na palecie. I gdyby nie Steve Jobs, to człowiek, który był jednym z najbardziej przełomowych designerów w historii świata, nigdy by się nikt o nim nie dowiedział. To Jobs go odkrył i dał szansę mu zabłysnąć. I dzięki temu Apple stworzył ogromną ilość produktów, które zmieniły świat. Więc Jobs potrafił u ludzi znaleźć takie możliwości. Ale miał też taką politykę, że Apple trzeba chronić przed niekontrolowanym zalewem idiotów. Jobs stwierdził, że różnica między człowiekiem przeciętnym a wybitnym to jest około 30%. Dlatego stwierdził, że minimum to jest bycie 30% lepszym niż przeciętnym. I stworzył takie zasady, aby rekrutować ludzi wybitnych. Dzięki czemu uchronił firmę przed przeciętnością.
Bo twierdził, że tylko ludzie wybitni stworzą z Apple to, czy chciał, żeby było. A Tim Cook, który dzisiaj jest prezesem Apple, był genialnym menadżerem. Steve Jobs włapał go w innej firmie, zatrudnił i dał mu zadanie uprościć proces produkcyjny, usprawnić produkcję, zmniejszyć czasy przestoju w magazynach. I dokonał to świetnie, bo w kilkanaście miesięcy skrócił okres części z 2 miesięcy do niecałych 2 dni. Generując ogromne oszczędności w produkcji, zmniejszając koszty utrzymania magazynu, a przede wszystkim podnosząc jakość produktów, ponieważ montowało się w nich najnowsze możliwe części. Ciekawy jest okres, w momencie, który Steve Jobs przyszedł do firmy, czy wrócił do firmy, to był 97 rok. W 97 roku Apple było na skraju bankructwa. Traciło około 2 miliardy dolarów rocznie, czyli tak 20 milionów dolarów tygodniowo, czyli tak powiedzmy 2,5 miliona dolarów dziennie. I w momencie, gdy ta firma była w bardzo złej kondycji, miała taką po prostu dużą dziurę, która cieknie, Steve Jobs przyszedł i zaczął firmę ratować. Żeby wyprowadzić firmę z krawędzi bankructwa do największej firmy świata, zmienił kilka podstawowych płaszczyzn. Pierwsze, wrócił do starej misji firmy, czyli do korzeni, które Apple powstało, że postawiło wzornictwo i użytkowanie produktu ponad resztę. Potem on zgodnie ze swoją pasją stwierdził, że jego pasja jest robienie dobrych firm, które robią świetne produkty i zmieniają świat. Więc on gdyby zajął się sposobem funkcjonowania samego Apple. I to Apple działało zupełnie inaczej. Po pierwsze, powycinał większość projektów, które jego zdaniem nie miało sensu i wyrzucił, nazwijmy, z obszaru działalności te dziedziny, które były niejasne lub w ogóle niespójne z firmą. Chodził do firmy i się pytał, który model mam polecić znajomym, bo nie wiem. Jak nie dostawał odpowiedzi, która miała sens, to zamykał cały dział. I generalnie stwierdził, że jak zamknął 3/4 projektów, to stwierdził, że to w ogóle nie ma sensu i zrobił 4. 4 podstawowe. Na nich kazał się skupić. Podzielił klientów na dwie kategorie, czyli klientów prywatnych i profesjonalnych, a komputery na przenośne i stacjonarne. Tak powstały 4 produkty. iMac i PowerMac. iBook i PowerBook. I stwierdził, że na tych 4 produktach skupi się działalność firmy. I to spowodowało, że firma skupiła się na 4 podstawowych produktach. To dało jej skupienie i rozpęd do tego, aby zbudować solidne podstawy. Gdy doszedł do tego iPod, iPhone i iPad, to dopiero wtedy Apple było gotowe na zmianę świata. Jego mocną stroną była pasja i chęć zrobienia rzeczy dobrze, a miał bardzo dobrą intuicję. Jego intuicja, nawet pod względem cybernetycznym, gdy ją analizowałem, jest niezwykle trafna. I wielokrotnie pomysły, które realizował, nie były jego. Bo na przykład kampanie reklamowe ktoś mu podpowiadał. Ale gdy zobaczył, mówi tak, to jest to.
Wiele pomysłów na przykład na sklepy Apple on wymyślił inaczej, ale pracownicy podpowiedzieli mu, że można zrobić je w ten sposób, który dzisiaj działają. I on na początku był bardzo zdenerwowany, ale stwierdził, że to jest lepsze i powiedział, że w jego życiu wielokrotnie był zmuszony, aby kliknąć przycisk cofnij. Cofnąć się i zrobić to jeszcze raz, ale porządnie. I on bardzo często, na przykład robiąc iPhone'a, to pokonał bardzo wiele przeciwności, ponieważ zaczął na rynku, gdzie Nokia była gigantem, Motorola była gigantem, a on nie ma żadnego doświadczenia. Nokia sprzedawała ponad 50% telefonów na świecie, a on jak zaczął działać na rynku telefonów, to okazało się, że w ogóle operatorzy działają w taki sposób, że narzucają producentom sposób działania telefonu. On mówi, że to jest kurwa bez sensu, bo <laughs> jak to możliwe, że jakieś firmy, które nie mają żadnego pojęcia, czego chcą ludzie, narzucają, jak ma działać telefon. I on tak długo szukał, aż znalazł małą firmę, która stwierdziła, że ona obsłuży te iPhony. I miał szereg problemów. Od ekranu, przez zasięg, przez ogromną ilość, nazwijmy to software'u, urządzeń i software'u, który nie można było pogodzić. I w momencie, gdy po 2,5 roku iPhone miał premierę, stwierdzili, że te 2,5 roku to była ciągła walka, bo ani jedna rzecz nie udała się od razu. Ale gdy wszedł iPhone, stał się od razu bardzo modnym przedmiotem i bardzo pożądanym. Natomiast, co ciekawe i mało osób o tym wie, że Apple musiało zrobić iPhone'a. Jobs zauważył, że jak zaczęto dodawać aparaty do telefonów, to rynek aparatów fotograficznych prawie całkiem zniknął. Ludzie przestali ich potrzebować. I on obawiał się, że jeżeli ktoś wymyśli, żeby dodać do telefonu odtwarzacz MP3, to znikną z rynku jego iPody. I on stwierdził, żeby Apple przetrwało, to musi być pierwsze. Musi dać pierwszy taki telefon, który wyprzedzi oczekiwania ludzi i zrobi ekran dotykowy, doda tam dobry aparat i doda tam odtwarzacz MP3, czyli tak zwanego iPoda. I miał rację. On wyprzedził rynek. Dzisiaj nikt nie używa telefonu z klawiaturą lub prawie nikt. A co najważniejsze, Apple już nie sprzedaje iPodów. Apple sprzedaje tylko iPhony. Podsumowując, sukces Jobsa pokazuje, że warto działać w trzech obszarach. W tym, co lubimy robić, do czego mamy pasję, w tym, do czego mamy talent i w tym, gdzie jest rynkowa okazja. I działanie w tych trzech obszarach daje najlepsze efekty. Ale kluczem do sukcesu jest działanie w obszarze wspólnym. To właśnie skupienie się na obszarze wspólnym dla tych trzech elementów daje najlepsze rezultaty. Jeśli spodobała Ci się historia Jobsa i sam chcesz odkryć trzy elementy, na których warto się skupić w Twoim biznesie, to poniżej jest link, którego możesz pobrać zeszyt ćwiczeń, który pomoże Ci to zrobić. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym wideo.